Fundacja My Pacjenci od początku pandemii apeluje do pacjentów, by nie zwlekać z leczeniem, a w przypadku chorób przewlekłych nie przerywać tego leczenia. Z wielu stron dostajemy sygnały o zmniejszonej liczbie wizyt, o mniejszej liczbie diagnozowanych chorób, na przykład onkologicznych, czy o mniejszej liczbie przeprowadzanych procedur medycznych. W maju bieżącego roku fundacja nasza przeprowadziła badanie na reprezentatywnej grupie Polaków. Respondenci w liczbie około czterdziestu pięciu procent wykazywali tam, że mogą, czują, że mogą poczekać z wizytą u lekarza. Bardzo często też sygnalizowali, że boją się takiej wizyty w placówce medycznej. To bardzo niepokojące objawy, ponieważ chorób nie można zamrozić na czas pandemii, one nie poczekają. Dodatkowo bardzo często trudno nam ocenić, czy dany objaw nie wymaga jednak konsultacji lekarskiej, a strach przed wizytą powoduje niwelowanie odczucia niepokojących objawów. Dodatkowym problemem w leczeniu jest problem związany z zamkniętymi placówkami podstawowej opieki zdrowotnej, odwołan-, odwoływanymi czy przekładanymi wizytami. Wiele placówek podstawowej opieki zdrowotnej pozostaje zamkniętych, a bardzo często kontakt z lekarzem możliwy jest tylko przy wykorzystaniu tak zwanej teleporady. Teleporada, która doskonale sprawdza się w przypadku wystawiania e-recept czy kontynuowania leczenia pacjentów stabilnych, nie jest jednak wystarczającym rozwiązaniem w przypadku pacjentów tak zwanych pierwszorazowych czy wymagających konsultacji ze względu na pogarszający się stan zdrowia lub pojawiające się nowe objawy. Apelujemy do pacjentów, by walczyli o swoje zdrowie, o leczenie, mimo tej trudnej sytuacji, w której się znajdujemy, by nie dawali się zbyć, domagali się kontaktu z lekarzem, wizyt, diagnostyki, badań, by pamiętali, że teleporada nie zawsze jest wystarczająca i nigdy nie należy bagatelizować pojawiających się objawów niepokojących.